Cześć, z tej strony Multimini pięć i dzisiaj jest ze mną jak zwykle.
Dawid osiem trzy cztery zero.
I przechodzimy mapkę Escape, Parkour. No to co, no to idziemy, nie?
No.
Ludzie. Ja bierę może to i to. To się podzielimy, co?
No, no, dobra.
Jezu, ja wziąłem dwa razy to.
Aha, czekaj. Mm.
Mapka jest ogólnie fajna, bo widziałem na filmiku już ją. Nie oglądałem do końca, o lol, pierwszy fail. Nie oglądałem do końca, ale myślę, że jest fajna. No i postaraliśmy sobie ją nagrać. I piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby my przechodzili escape'y. No nie wiem. Mi się wydaje, że to jest bardzo fajny pomysł. Chodź, to się Dawid przyśpimy, to jest checkpoint.
Ja już idę.
Nie! Dobra. Zrób noc.
Właśnie robię. Okej, możemy spać. <clears throat>
Dobra.
Idziemy dalej.
No. Tylko żeby my za dużo nie failowali.
No.
Dobra, ja już jestem. Czekam na ciebie.
Żebym nie... Dobra, skak.
Dobra, chodź.
Wow.
O lol.
Wow.
O, creeper.
No, no.
Gdzie to trzeba iść?
Jakieś drabinki tu.
O, tam, tam idź, tam idź, bo tam jest skrzynka.
A! Nie! Czek.
Ja pójdę w tą drugą stronę, zobaczę.
Okej, tu jest drabinka.
Jak ty spadłeś?
Kurde. Ja zginę. Nie, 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 nie. Nie, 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 uciekaj.
To się tepniesz.
A! Nie.
To wychodź szybko.
Dwa serduszka. Dobra.
Szkielet do ciebie strzela, wiesz o tym?
Um, no, tak jak...
Idź w tamtą stronę, bo tam jest jakaś skrzynia, ja pójdę w tą, zobaczę, co tutaj jest.
Nie, to może na odwrót.
No idź tam.
Creeper.
Co?
Tam jest creeper, idź ty tam.
No to co, ja już tutaj poszedłem.
Ja.
Więc nie masz wyjścia.
Gdzie to? Aha, super.
No dobra. Tu są drzwi zamknięte, tam chyba będzie dźwignia. W tej skrzynce.
No nie. Znowu. Nie.
Łóżko. Co, zginąłeś?
Nie, ale spadłem. Ja normalnie failuję. Super.
No, to codzienność.
No, codzienność.
Nie ma się akurat tu
Chciałbym widzieć ciebie.
dziwić. Co?
Chciałbym widzieć ciebie.
O Jezu, to już widzę drabinki. Nienawidzę drabinek. No idziesz.
Idę, czekaj. Tu się muszę skupić, bo... A, dobra. Tu jest pełno przycisków.
Dopiero tam doszedłeś?
No.
Przy, przyciski są?
<laughs> No. A nie!
Tylko może po cie...
Szkielet mnie zepchnął. Nie! Tepaj mnie, proszę. A.
To się tepnij. Wyjdź na górę i się tepnij.
Czekaj. O, dobra.
Dobra.
A. No.
Dobrze! Dawaj, tutaj, tutaj postaw.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Czekaj, bo mam to. Je wywalę do lawy.
No. Dobra, idziemy. Nienawidzę drabinek, od razu mówię.
Ja też nie. Chociaż na razie dobrze mi.
Ale i tak jesteś lepszy. Drabinki. O, dobra.
Nawet dobrze mi idzie, powiem ci.
Mi, patrz, ja już jestem tutaj. Zobacz.
No spoko. O, o, spadłem. No super.
No jak tu przeskoczyć przez tą drabinkę? Oj, Jezu! Już byłem tam i spadłem. Już po niej wychodziłem.
Jest. Okej. Jest, dobrze.
Jest dobrze, jest dobrze.
Czekaj, nie. Cofnij się. Nie, o nie.
Masz trzy sekundy, żeby tam skoczyć. Raz.
Dobra, idź pierwszy. I tak spadniesz i tak.
No na pewno.
Załóż się.
Nie!
Ha, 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 ha. Miałem cię walnąć, ale skoro spadłeś.
Miałbyś mnie walnął.
Nie, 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 nie.
Dobrze! Nie no, my to będziemy lami na tych drabinach.
No super. Nie no, już jesteśmy na końcu.
Drabinach, Jezu, co ja mówię. Co?
Już jesteśmy na końcu praktycznie, także. Ostatnia drabinka coś nie idzie do...
Jest!
Nie, nie, nie.
Czekam tutaj na ciebie.
Dobra, może jakoś sobie poradzę, skoro ty wyszłeś, to ja też muszę.
Super. Proszę mi tu nie żygać na mnie.
Wymiotować, a nie.
Nie, no nie.
Dobra, tepaj się.
Nie, jeszcze raz. Dam radę, dam. Mówię ci. Czuję to.
Mhm.
Jest mój dzień, tak, teraz. Ja, ja dam radę. Popatrz. A, jest.
No i tutaj, no i teraz.
Hmm.
Musisz uwierzyć.
<laughs>
No Jezu, weź się tepnij.
Tepnij mnie. Ja, ja będę szedł, czekaj.
Tep.
Czekaj, uda mi się. Nie wolno się poddawać. No, już jest. Nie, nie, dobra. Mam cię gdzieś.
No dobra, to jak się tepasz to. Dobra, zrób noc.
Mm.
Był checkpoint.
Checkpoint, checkpoint. Tu jest niebezpiecznie, bo lawa.
No.
To idź pierwszy.
Dobry. Ja to jestem mistrz parkura, to oczywiście.
Mhm, tak, na pewno.
A tu tam, tam co jest? Chyba nic. Jezu, prawie spadłem. No idź, tu jest przed tobą.
Nic nie widzę.
Musisz... O dobra, czekaj, ja pójdę. Dobra. No chodź.
No idź. No bo się będziemy znowu zastępować.
No dobra.
Nie, dobra. Jak wpadnę.
Jezu, ja wpadłem do lawy.
<laughs>
<laughs> Na gamemodzie wypłynąłem.
O, ty cheaterze.
Dobra, tego nikt nie widział.
Dobra, idź pierwszy. Cheater.
To trochę przyklatkowało.
Nie mi. <laughs> Tutaj trzeba.
Gdzie?
Tutaj.
No to idź.
I teraz trzeba tutaj. A nie, dobra. Lol, jak ja tam doskoczę? Ja tam nie doskoczę.
No właśnie nie wiem.
Aha.
A jak ty doskoczyłeś na sprincie?
Nie. Nie.
Spalisz się. Ja już to widzę, potem, że się spalisz.
Nie.
Dobra, muszę użyć game moda.
Dobra.
Przepraszam, ale... I wezmę sobie jedno jabłuszko. O.
Szkoda zbroi. E Q. No i...
Dobra, dam. Czekaj, bo... Nie, znowu.
Jezu, jaki fail. Wszyscy to widzieli.
Cieszę się. No jest, ha, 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 ha. No i co?
Oj, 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 oj.
<laughs> Ja idę do wody, bo to jest woda. O, dobrze.
Nie, chyba się nie spalę. Proszę, proszę, proszę. Nie, nie spalę się. Dobra, przejdź to. O, jestem. Jestem, jestem, jestem.
Nie no, ja mogę.
I... Yeah. Chodź, czekam na ciebie. No, przeszedłeś.
O kurde, prawie bym spadł. Ha. Widzisz? Checkpoint. Robimy czy nie?
Tak. To nie ja.
Mhm. A zamorduję cię na łóżku.
Mhm.
Dobra.
Dobra, idziemy.
I pierwszy.
Coś przylagowało przed chwilką.
Haha. Znam lepszy sposób niż ty.
Jaki cheater.
Cheater. Checkpoint.
Zamiast przejść całe, to przeskakuję. Gdzie to jest niby ten checkpoint?
Nie wiem.
Zamknięte są tam drzwi.
Nacisnąłem wajchę, ona nie działa.
O ludzie. Przeszedłeś?
Na ostatnim klocku.
Jezu, ja na pierwszego nie mogę skoczyć, jaki fail. Nie wiem, co się ze mną dzieje teraz.
Bo...
Dobra. O ja, <laughs> ten na ostatnim klocku. Jaki f...
Nie ludzi.
Ale lagi, co jest? Dobra, wszystko się już ogarnęło. Nie no, sprint mi nie zadziałał.
Dobra. Ten escape totalny.
Najłatwiejsze.
No, normalnie nie wiem.
Ale i tak jakoś idziemy do przodu.
Cały czas do przodu.
O jest. Jest. O, ha, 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 ha.
Nie no, ja tu jak zwykle spadam. Czekaj na mnie.
Jestem na zielonym. O ludzie, co to jest?
Co tam jest?
Jakiś zielony budy budynek.
Bunynek.
Budynek.
Bunynek.
Budynek.
Chciałeś powiedzieć bunynek.
Budynek.
Bunynek, no.
Budynek.
O, jestem już... Tu nie byłem. Jezu, prawie bym spadł. I...
A, gin.
Jezu, zabiję cię.
Nic emocji w to nie wkładasz, nic. Ja cię biję po prostu jak prawdziwy zabójca.
Mhm. Już się boję.
Lawa.
Nie no, sprint mi nie zadziałał. Musisz tam na mnie czekać.
Pewnie. W sumie dobra, puszczę ci pierwszego.
A tam jest lawa? Skaczemy nad lawą?
E, no. Może jabłuszka zespełnimy na wszelki wypadek.
Nie. A nie ma steków już?
Mam. Ale jabłuszka życie regenerują. Jakbyś padł do lawy, to by ci prawie nic nie brało życia.
Oj tam, oj tam. Tu trzeba... Zrób noc. Tam jest checkpoint, widzę. Czekaj, może się go da uruchomić? Nie, dobra. O ludzie, ja już widzę, że...
A, chciałem uruchomić. <laughs> Czekaj, mi się to uda. Przycituję.
Pełne skupienie. I...
O, to otwórz mi.
No na pewno nie otworzę ci.
No i no.
Musisz przejść, nie? No dobra, masz. Nie będziemy przedłużać odcinku, bo jakbyś zaczął to przechodzić.
Bym za pierwszym razem to przeszedł.
Mhm. Ta jasne.
No, kurde. To była dziura.
A ty po checkpoincie nie umiesz wyjść.
Nie zauważyłem, że to dziura jest, no.
Dziurę to ty masz spodnie.
<laughs> Nie będę tego komentował.
Nie, na ostatnim klocku. A tak mi ładnie. Tak ładnie sobie skakałem i na ostatnim klocku. Nauczyłem się od ciebie tak failować.
A, bo ty... Mhm. O, buciki diaksowe.
O, to ja sobie wezmę, bo nie mam.
Ja cię stąd, stąd zwalę. Dawaj.
Mhm.
Mhm. O ludzie. No nie mów mi, że to trzeba skoczyć tu. Dobra, to ty lecisz pierwszy. Dawaj.
No na pewno. Czekaj, jeszcze w ogóle nie powiem. Co tu trzeba zrobić?
Checkpoint może.
No tu co jest? Tak samo? A gdzie tam trzeba skoczyć?
No chyba na drugie, albo na pierwsze, żeby się nie zabić, bo tam na końcu jest lawa.
Jak, a jak nie skoczę?
To się zabijesz.
Leć. Mu- musisz uwierzyć w siebie, leć.
Ja cię popchnę, dawaj.
Dobra.
Serio? <laughs>
Jest! Pół serduszka, stary.
Jest.
A! Je.
Zabiłem się. Nie, jakim cudem?
Jaki fej.
<gasps> To przecież byłem tam, aha. Super.
Dobra, mam twój napierśnik i budki.
Bo ja akurat to sobie wezmę stąd. Dobra. Lecę, bo chcę. I też się zabiłem, wytyfy.
O Jezu. A, bo nie masz teraz nic.
No i?
Jezu. Nie, czekaj, ja muszę pierwszy się napisać, czy ty? Żebym cię tepnął.
Czekaj, ja, ja to, ja to przeskoczę.
No to dobra, daj.
Dobra.
No to tepaj się ty. Tu ci dam jeszcze twój napierśnik. No i tyle, budki tam masz. Tam masz.
Czekaj, bo mi ścięło. Lol, ej, zwaliłeś mnie.
Nie, nie zwaliłem cię, serio.
<laughs>
Nie, serio mówię. Zobaczysz sobie na nagraniu. Nie, spadłem. O, tam masz swoje.
Czekaj, bo się muszę tep.
Laguje ci?
No troszkę.
Wytyfy.
Dobra, teraz. No, bo zginąłem, nie?
Musi ci się świat wczytać.
Dobra, gdzie moje wszystko?
No, ej, nie! Chodź! Tu wyżej będziesz miał.
Czy tak spadłeś tak na sam dół?
No, bo właśnie failuję.
Jak zwykle.
Jezu.
Nie, no, kurde.
No i kto tu failuje? Kto nie umie skoczyć?
No kto?
Kto nie umiał przejść drabinek?
Mhm. No pewnie wziąłeś mi moją zbroję, a nie.
Nie.
Eee, nie mam tu nic już. Eee, Dobra, dawaj. Popatrz, jak to robi mistrz. Ej no!
<laughs> Nie. <laughs> Dobra, idź, idź. Dobra.
Ej no! Chłopie, widzisz.
Czekaj, ja sobie najpierw tutaj skoczę. Jaki debil. Nie no, zabiję cię.
Sam zacząłeś. Dobra. Nie, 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 kurde. No. Ale masz, chłopie, wiernicz.
Jezu, i nagrywać z takim matołem.
Nawzajem.
Nagrywać z takim matołem. Nie no. Przeszedłeś już to?
No, prawie. Kurde, dobra.
Prawie robi dużą różnicę.
Um, tak.
Ja bym już to przeszedł dwa razy, abyś mnie nie zrzucił.
Mhm.
Przeszedłeś to, czy nie?
No, jakbyś nie zauważył, jestem przed tobą, ale...
Nie mogłem patrzeć w górę, bo byłem skupiony.
No. Czekaj. Okej. Śpi.
A skąd wiesz, czy się tutaj nie skuje? O, finał.
Czekaj.
No tam jest ciemno. O Jezu. A, a ty masz jakiś miecz?
Nie.
Na pochodnie?
A co?
Ej, tu idzie szkielet.
Ej!
Szkielet!
No to bij!
<laughs> A co robię? O ja!
Nie, creeper, nie, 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 uciekaj! <laughs> A!
Jezu. I przez Dawida oczywiście my musieli zginąć, ale to nie... Znaczy nie zginąć, no rozwalić pół mapy. No ale to nic.
To się naprawi.
Tak, tak sobie to tłumacz.
Dobra. Wbijaj na hardcora. O shit, nie, o ja, nie, Islam by, a, nie, nie.
Slamba i wytyfy.
Nie. Ja.
Jezu, wziąłem sobie jedną pochodnię, brawo dla mnie.
Źle mnie słychać, tak? Że, co ty słyszałeś? Slime ball jakiś?
No.
Znaczy...
<laughs>
<laughs> Tak mówiłem, ale nie wiem, co ty usłyszałeś.
Jezu. No, slajbaj, coś takiego, nie wiem.
Slam by, tylko slam ball. Bull. Ej no, ej, nie.
Jezu, co? Przecież mi nie laguje.
<laughs> Ej, nie, nie.
Gdzie są pochodnie? O, dobra. Ja wezmę pochodnie, to tam poświetlam. Ciemno tam jest?
Lol.
Super, spadłem! Wytyfy? Skąd ty się tu znalazłeś?
Gdzie?
No tutaj.
Nie wiem, bo ja mam lagi.
No i to dość chyba ładne.
Idź.
A skąd ty się tutaj znalazłeś?
No bo zginąłem.
Czekaj, wpisuję gamę modę, bo ten odcinek będzie trwał wiecznie. Tutaj? Jezu, cała mapa. Jak co, to my już tu byli.
I co, może powiedz to przeze mnie?
Nie, przeze mnie, wiesz?
Przecież to nie moja wina. Aha!
Ile slime'ów.
Nie, <laughs> zabiją mnie znowu. Gamę. Czekaj.
Najpierw trzeba poświetlać.
Gamę.
Jezu, to jest wszystkiego pełno. Napisało coś o Peaceful? Jak my to czytali?
E, no.
No ja nie ustawiłem.
No.
Brawo dla mnie.
Mm.
I brawo dla Dawida, że mi nie przypomniał.
Mm.
Dobra. Czekaj. Tu coś trzeba robić?
Ej, jak...
Skakać albo coś? O, czekaj, są jakieś schodki.
I tu coś jest, to pewnie tutaj było coś.
Ej, zaczął mnie Enderman bić. Ja zginę zaraz. Ej, on mnie goni, pomóż mi. Pomóż mi, proszę.
Dobra, gdzie? Czekaj, ja nagrałem modę. Gdzie on jest?
Nie wiem.
Tu są dwóch.
Zabij tam wszystkich, co jest, co są w środku.
Muszę znaleźć ludzie. <clears throat> Sowy, tak.
Jeszcze pająk tam jest.
Dobra.
Co ty robisz?
No bo tu trzeba było doskoczyć, nie?
Ty masz dalej gamę modę? No, nie mogę cię bić.
No. Zaraz go wyłączę. Dobra. Ale banalne. Czekaj, gdzie teraz? Tutaj. Dawaj, dawaj.
Spadłem, Jezu.
Brawo. Uwaga.
Masz tam na mnie czekać, jak gdzieś dojdziesz.
Już koniec.
Doszedłeś?
No, koniec już.
Koniec?
No.
Yy, to czekam, aż tam do ciebie dojdę i się pożegnamy. Nie orientuję się, ile trwa odcinek?
Em, około...
Czekaj, gdzie ty zrobiłeś te schodki? Tutaj, bo tam się nie da dojść chyba. I- Ile?
Około dwudziestu minut.
A, to nawet szybko mi się owinęli z tą mapką. A tam coś było, że mapka jest na dwadzieścia minut. Czy około. Z tobą, no to oczywiście to tak liczyć plus dwadzieścia minut, no to jest czterdzieści.
Z tobą plus...
Nie, no spadłem. Dobra, tepam się.
Z kim tu trzeba liczyć dwadzieścia minut.
A, przeszedłeś pierwszy raz całej.
Ups. Ej no. Ej no, dwa serduszka. No brawo. Super. Naprawdę brawo. Jestem dumny.
A co zrobiłeś z tym spawnem?
Z jakim spamem?
Co tak jest wszystko porozwalane?
No co, może ja, nie?
No a nie?
<laughs>
<laughs> No.
Tam są twoje rzeczy. Dobra, podsumuj i się żegnam.
Okej. To s- podsumowuj.
Podsumowuję. No, no co, prześlijmy escape'a i tyle. Yy, to co? To się żegnaj pierwszy jak zwykle.
To żegnam was. Komentujcie, subskrybujcie.
Jak J J.
Łapki.
Żółty magiczny guziczek, czy jak tam było?
No, coś tam było.
No dobra. No to tak.
Gdzie ty jest?
Dobra, nie, dobra, żegnamy się, nie bij mnie, nie zabijemy, potem się pobijemy.
O.
No to tak. Yy, no to się żegnamy, nie? <laughs> Jezu, nie umiem się pożegnać, jak... Yy, to tak. No to cześć.